Siema ludzie, to ja, GhostMSIPL, a to kolejny odcinek serii Zagrajmy w Assassin's Creed.
Bycie anonimowym będzie napełniać twój wskaźnik synchronizacji i ułatwi ci wykonywanie zadań asasyna. Istnieje wiele różnych miejsc, w których możesz się ukryć.
Okej,
Jednak zawsze musisz najpierw zejść z pola widzenia, a następnie użyć kryjówki, aby zniknąć.
no rozumiemy już, rozumiemy. Czyli tak o, stogi siana, ogrody na dachach, uczelni i ławki. Okej.
Kontynuujmy, przechodząc do demonstracji wtapiania się w otoczenie. Zdolność tę można uaktywnić przez bierne użycie nóg. Możesz naśladować uczonego i przejść obok żołnierzy, nie wzbudzając podejrzeń. Użyj tej metody, aby dostać się do znacznika za żołnierzami.
Aha, takie buty, okej. To idziemy. Powolutku, powolutku. Yes!
Dobrze.
No. Okej, dalej, dalej.
Teraz, gdy jesteś w pełni zsynchronizowany, dostępna staje się nowa zdolność – orli wzrok. Ten szósty zmysł pomagał twojemu przodkowi zrozumieć intencje ludzi wokół siebie.
Tak? To sprawdzimy zaraz.
Świetnie.
Aha! Takie coś. Biała informacja, żółty cel do likwidacji, czerwoni żołnierze, niebieski sojusznicy. Okej, cześć.
Pamiętaj, orli wzrok jest dostępny dopiero po pełnej synchronizacji.
O.
Pamiętaj, że postępowanie zgodne z kodeksem asasynów pomoże ci utrzymać stan synchronizacji. Kodeks składa się z trzech nakazów. Po pierwsze, nie krzywdzić niewinnych. Po drugie, działać w tajemnicy. Po trzecie, nie zdradzić organizacji. Utraconą synchronizację możesz odzyskać, doświadczając kluczowych momentów życia twojego przodka lub postępując zgodnie z kodeksem. Udało ci się ukończyć szkolenie. Nastąpi teraz wczytanie najbardziej stabilnego obszaru pamięci.
No, fajnie, szkolenie zakończone. Jestem z tego powodu bardzo zadowolony. Okej, wreszcie zaczynamy nową misję w Assassin's Creed 1.
Zaczekaj! Musi być inny sposób. On nie musi umierać.
Doskonałe zabójstwo. Szczęście sprzyja twemu ostrzu.
To nieszczęście, lecz umiejętności. Przypatrz się dłużej, a może czegoś się nauczysz.
W rzeczy samej. Naucz cię lekceważyć wszystko, czego nauczył nas mistrz.
A jak ty byś to zrobił?
Nie ściągnąłbym na nas uwagi. Nie odebrałbym życia niewinnemu. A przede wszystkim postępowałbym zgodnie z kodeksem.
Nic nie jest prawdą. Wszystko jest dozwolone.
Wtedy lepiej zrozumiesz te słowa. Nie liczy się sposób, lecz sam fakt wykonania zadania.
To nie są metody... Rozejrzę się. Spróbuj nas bardziej nie zhańbić.
Co jest naszym zadaniem? Mój brat nie chce mi powiedzieć nic poza tym, że to zaszczyt w nim uczestniczyć.
Mistrz sądzi, że templariusze znaleźli coś pod wzgórzem świątynnym.
Skarb?
Nie wiem. Liczy się to, że mistrz uważa to za ważne. Inaczej nie wysłałby mnie, bym to odzyskał.
Aha, czyli mistrz uważa to za ważne. Nieważne, co to jest. No to okej, jedziemy. Przeskakiwamy. Wow. Okej. Dobra, teraz na drabinę? Chyba tak. O, strażnik. Namierzanie celu. Wciśnij F, aby namierzyć swój cel. Ukryte zabójstwo. Gościu. Oho. Dalej, dalej.
Tam. To na pewno Arka.
Co?
Arka Przymierza?
Nie wygłupiaj się. Nie ma czegoś takiego. To legenda.
To co to jest?
Cicho. Ktoś idzie.
Chcę przejść przez tę bramę przed świtem. Im szybciej to zrobimy, tym wcześniej będziemy mogli zająć się tymi szakalami z Masjafu.
Masz na myśli nas?
To Robert de Sable. Jego życie należy do mnie.
Nie. Kazano nam odzyskać skarb, a z Robertem rozprawić się tylko w razie konieczności.
Stoi między nami a skarbem. Moim zdaniem to konieczne.
Kurde, ten kolega zawsze musi być.
Dyskrecja, Altairze.
Dobra, nagrywanie.
Chyba tchórzostwo.
Sorry.
Ten człowiek jest naszym największym wrogiem, a teraz mamy szansę się go pozbyć.
Złamałeś już dwie zasady naszego kodeksu. Teraz zamierzasz złamać trzecią. Nie narażaj bractwa.
Przewyższam cię zarówno tytułem, jak i umiejętnościami.
Czyli nasz bohater chce go zabić? Go Roberta de Sable. Co chyba dobrze słyszałem. Ej, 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 gościu, gościu, się ogarnij. Ej. Co jest, no? Siema.
Stać, templariusze! Nie tylko wy macie tu coś do załatwienia.
A, to wyjaśnia zniknięcie mojego człowieka. Czego więc chcesz?
Stara afera. Wow. Okej, No i co? Robercie chce tego.
Krwi.
Nie rób tego!
Ty derpie, po co żeś mi podsunął?
Nie wiesz, w co się wtrącasz, asasynie. Oszczędzę ci tylko po to, byś mógł doręczyć wiadomość swemu mistrzowi. Ani on, ani jego ludzie nie zdobędą Ziemi Świętej. Powinien uciekać, póki jeszcze ma szansę. Jeśli zostanie, zginiecie wszyscy.
Nie, no bez przesady. O, kurde. Dziwna fabuła.
Do broni!
No okej.
Zabić asasynów!
No niestety, chyba nasz bracie zginął. Chyba bracie. A racja, to bractwo. A, i teraz nie jak uciec. A to różnym sposobem. A to sobie zrobię. Trochę parkura poćwiczymy. No zresztą wygląd bohatera. Ale całkiem mi się podoba. Co to uzbrojenie? Ryj pokocha. No, zwykły sobie ryjek ma. Uzbrojenie mieczem, jakieś to ukryte ostrze mi się bardzo podoba. Chyba to jest to. Tak myślę. Okej. Idziemy. O, wspinaczka. Fajnie. Ja najbardziej lubię w takich grach. Wspinaczki. I co? Gdzie my jesteśmy w ogóle? Nie wiem, co jest.
Przeskakiwanie fragmentów pamięci do późniejszego wydarzenia.
Mhm. Przeskakiwanie. No, czyli jesteśmy teraz w tym minusie. Czyli w formie czekania, o. Tak to nazwę. Uuu, fajnie.
Altairze, wróciłeś!
Aha, to już tak nazywamy.
Rauf.
Dobrze cię widzieć. Ufam, że misja się powiodła.
Czy mistrz jest w wieży?
Tak, tak, jak zwykle zaczytany. Na pewno się ciebie spodziewa.
Dzięki, bracie.
Pokój z tobą, Altairze.
I z tobą.
No i z tobą, z tobą. No, gra całkiem niezła, mi się podoba. To jest ciasteczko. Nic tu jest. Aha, to pokaż. Krzyż mi coś. Kościół, ty masz palec? Chyba nie ma. Albo ci... Nie, nie chcę lepiej wiedzieć.
Po co on się tak śpieszy?
Czy on przez palec ma ostrze? Albo może mu tego palca, żeby wiedzieć. A może rzeczywiście mu uciął tego. To. Chyba dlatego, żeby się o ostrze tam nie zmieścili.
Okej. Skakuj chłopie. Jest taki parkour, ale oje, to jest to. To jest ten parkour. Okej. Dawaj, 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 dawaj.
Ciekawe, czy ktoś go ściga.
Nie wiem, czy ktoś mnie ściga. Nie chcę wiedzieć. Tutaj mam iść? Tak, bo na mapie mi pokazuje jakiś taki znaczek. Na kropelkę można powiedzieć. Wow. A tam jest nasz mistrz. Nie, ten gościu, jak on się tam nazywał, Raul? To mówię, że tam jest mistrz, chyba mistrz, chyba mistrz. Okej. Siema, siema, siema ludzie.
Co mogło go skłonić do biegania?
Co za głupiec, nie ma potrzeby.
Ja go popchnąłem. Właśnie.
Chyba się śpieszy.
A, nareszcie powrócił.
No.
Abbas.
Gdzie są pozostali? Czy zajeździłeś rumaka w nadziei, że dotrzesz tu pierwszy? Wiem, że nie cierpisz dzielić się chwałą. Twoje milczenie to tylko potwierdza.
Czy nie masz nic lepszego do roboty?
Mam dla ciebie wieści od mistrza. Czeka na ciebie w bibliotece. Pośpiesz się, z pewnością nie możesz się wprost doczekać, żeby dotknąć językiem jego buta.
Jeszcze słowo i poderżnę ci gardło.
Będzie na to mnóstwo czasu później, bracie.
Tak, bo przygiąłeś. Mogę cię zabić? Chyba nie. Lepiej będzie. O, będzie musiała broń. W fortecy broń możesz używać wyłącznie na placu ćwiczeń. O, plac ćwiczeń chyba to ta gwiazdka. Strażnica.
Daj! To zaszczyt.
Mistrz już czeka.
A, chyba tu. Tak myślę. Książki matko z woli. Sobie tam dwie zakończyli.
Altairze.
Mistrzu.
Odejdź. Opowiedz mi o swojej misji. Ufam, że odzyskałeś skarb templariuszy.
Były kłopoty, mistrzu. Robert de Sable nie był sam.
Od kiedy nasza praca wygląda tak, jak się spodziewamy, to nasza zdolność dostosowania do sytuacji czyni nas tym, kim jesteśmy.
Tym razem to nie wystarczyło.
Jak to?
Zawiodłem cię.
Skarb?
Przepadł.
A Robert?
Uciekł.
Wysyłam ciebie, swojego najlepszego człowieka, na misję ważniejszą niż jakakolwiek inna. A ty przychodzisz do mnie z przeprosinami i wymówkami?
Ja
Milcz, ani słowa więcej. Nie tego się spodziewałem. Musimy przygotować kolejną operację.
przysięgam, że go znajdę. Pójdę i...
Nie, nic nie zrobisz. Zrobiłeś już dość.
Gdzie są Malik i Kadar?
Nie żyją.
Nie! Nie całkiem.
Ale wtedy ja się z wami powoli żegnam, bo już mi ten super dringa, dringa, dringa. No to żegnam się z wami na razie. Cześć.